Zapraszam na zdrową, kolorową i bardzo smaczną sałatkę.
Cześć, dzisiaj mam dla Ciebie przepis na sałatkę, na naprawdę bardzo dobrą sałatkę z pieczonym batatem, buraczkami, fetą i rukolą.
Zacznij od upieczenia dużego batata. Umyj go, obierz i pokrój w kostkę. W misce wymieszaj batata z olejem lub oliwą, solą i pieprzem. Rozłóż na blaszce wyłożonej papierem do pieczenia tak, aby kawałki się nie stykały. Piecz w nagrzanym do 200 stopni piekarniku góra-dół przez około 30 minut do miękkości i lekkiego zarumienienia. W środku pieczenia tak po 15 minutach możesz przemieszać batata. W międzyczasie przełóż umytą rukolę na półmisek lub do miski. Pokrój buraczki już ugotowane w kostkę lub cienkie plasterki i również przełóż do naczynia. A gdy nasz batat będzie już upieczony, to dodaj go do sałatki. Dodaj też pokrojony w kostkę ser feta lub inny wybrany, np. kozi, halloumi czy pleśniowy oraz posiekane orzechy. Przygotuj też sos. W kubeczku wymieszaj ze sobą oliwę lub olej, miód w formie płynnej, sól i pieprz, sok z cytryny oraz musztardę. Następnie polej nim sałatkę i delikatnie, ale dokładnie wszystko przemieszaj. A cały ten przepis znajdziesz na moim blogu www.kuchniaizy.pl. Życzę smacznego i udanego, błogosławionego dnia.